To krzesło jest leciutkie, niewielkie, płaskie, doskonałe na krótkie wypady. Rova firmy JRC. No i wystarczy tylko oparcie rozłożyć i to absolutnie jest wszystko. Najprostszy model, jaki może być, a do tego wyjątkowo wygodny. Oparcie zostało ustawione pod, wydaje mi się, idealnym kątem. Jak tutaj widać, pogrubiony, wyściełany, także kręgosłup nam się nie zapada, kiedy siadamy. Pokrycie siedzenia z takiego moro poliestru naokoło i z bardzo przyjemnego, ciepłego polaru. Regulacja długości nóg oczywiście to jest dzisiaj standard. I jeszcze dwie liczby istotne, bo bardzo często w takich przypadkach są pytania, poniżej jakiej wagi muszę być, żeby mógł spokojnie na tym krześle siedzieć i nic im się nie stanie. Producent podaje 150 kg. Wytrzymałe niesłychanie. Ile to krzesło waży? 4 kg. Naprawdę waga zupełnie nieodczuwalna.